Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam Państwa na nasze dzisiejsze spotkanie z Fortuną. Mam nadzieję, że będzie Wam ona sprzyjać. Proszę Państwa, zacznijmy od rozgrzewki, chociaż przypuszczam, że przy tej pogodzie raczej by się przydała nie rozgrzewka, a jakaś ochłodka. Mam nadzieję, że szybciutko się uporamy z tą pierwszą zagadką. Jest to na łatwo, mogę od razu powiedzieć, że nie powinno to zająć zbyt wiele czasu rozgryzienie tego, co jest w kopercie. Zwierzę bez A. Proszę pomyśleć, co to może być. Dobrze, 100 zł do wygrania za odpowiedź z koperty. A ja przypomnę może szybciutko zasady naszego programu. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których można się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz jak najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Szczegóły w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz połączony z naszym studiem. Zdobędziesz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej szczegółów na 388 telestronie czwórki. Witam pierwszą osobę. Dzień dobry.
Dzień dobry. Wesz.
Jaka może być odpowiedź? Jeszcze raz?
Wesz.
Fuh, no niezbyt przyjemne zwierzę, ale rzeczywiście bez A. Nie w kopercie. Zapisuję odpowiedź. Każda dobra, jeśli jest to zwierzę. Dobra. Marcinku. Halo, halo, reżyserka. A może byśmy mogę podać pierwszą literę, tak żeby naprawdę szybciutko poszło? Bo wiem, że mamy dzisiaj dużo projektów, dużo planów na... I to trudne będą zagadki, jest tak gorąco. Dam pierwszą kopertę. Dam, dobra, proszę Państwa, uwaga. To zwierzę zaczyna się na K. Dobra, nazwa zaczyna się na literę K. Dobra, i już, koniec. I następna odpowiedź to już wygrana, tak? No to zapraszam. Gwiazdka 7303. Chwileczkę, proszę o odpowiedź. Halo?
Dzień dobry, kojot.
Świetna odpowiedź, świetny. Brawo za refleks, bo właściwie dopiero co powiedziałam, że jest to zwierzę na K. Nie z koperty. Nie działa mi flamaster. Nie. Kojot. Mam nadzieję, że nie będziemy zbyt dużo pisać. Może przy trzeciej odpowiedzi dostanę prawidłową odpowiedź. Kojot, to jeszcze i proszę. Kojot. Super, super, że na K miał pan odpowiedź. Halo?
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 Prosimy bardzo o rozwiązanie.
Koń.
Proszę pana, też nie z koperty, ale też brawo za refleks, bo naprawdę no jest w sumie sporo takich ograniczeń przy poszukiwaniach tego zwierzęcia. W nazwie nie może być A, nazwa musi zaczynać się na K. Naprawdę, tak jak ktoś nie jest taki bardzo <laughs> dzisiaj przytomny, to niełatwo znaleźć tak od razu propozycję jakąkolwiek. Także wielkie brawo dla tych, którzy mają propozycję już. Dzień dobry.
Halo?
Prosimy o odpowiedź.
Dzień dobry, Kornik.
Też świetna odpowiedź, też niestety jeszcze nie z koperty. Kornik wędruje szybciutko na tablicę. Kornik i lecimy dalej. Kojot, koń, kornik. Te odpowiedzi czytam, bo na pewno nie wesz, bo wiemy, że szukamy nazwy, która zaczyna się na literę K. 100 zł za odpowiedź z koperty. Najłatwiejsza zagadka w dzisiejszym programie. Proszę Państwa, rozgrzewać się raczej nie musimy, bo i tak jest nieźle rozgrzane wszystko. No, podobno burza nadchodzi, front, także korzystajcie z tego, że jeszcze jest ciepło, nie narzekajcie, ale z domu lepiej chyba nie wychodzić, bo na razie naprawdę można się nieźle przegrzać, także proszę zasłonięte <laughs> zasłony najlepiej, żeby za gorąco nie było i gramy. Kojot, koń, kornik, 100 zł. Później będą trudniejsze zagadki. Później będą trudniejsze zagadki innego rodzaju, także namawiam serdecznie do tego, żeby grać teraz, kiedy jest łatwo. Dobrze? To lecimy dalej. Podaj zwierzę z koperty. Na literę K. W nazwie bez litery A. Także dużo wiemy. Zwierzę na K, bez litery A w nazwie. Także bardzo długie polecenie, ale dzięki temu, że wiemy, że to jest na K, to jest też naprawdę tych odpowiedzi no naprawdę niewiele. Mogę jeszcze raz zapewniam Was, że odpowiedź, która jest w kopercie, to jest zwierzę, które znacie. Nie trzeba to szukać w encyklopedii. Każdy widział takie zwierzę. To jest naprawdę prosta, krótka gra. Mam nadzieję, że lada chwila usłyszymy telefon z poprawną odpowiedzią. Proszę Państwa, bo ja tu gadam, gadam, gadam. Czy ktoś ma odpowiedź jeszcze jakąś? To zapraszam. Dobra, na zachętę podwyższam nagrodę, 200 zł. Zapraszam. Jeśli ktoś wykombinował jeszcze coś, to proszę. Dzień dobry.
Dzień dobry, kot.
Bardzo prosta odpowiedź, ale jeszcze się rzeczywiście taka nie pojawiła. Nie jest to też odpowiedź z koperty. Także 200 zł w dalszym ciągu do wzięcia. Jeśli ktoś myślał o innej, łatwej nazwie zwierzęcia, która zaczyna się na literę K, a nie ma w niej nigdzie A, to zapraszam, walczymy dalej. Proszę Państwa, być może parę osób od początku tej gry zastanawia się, co by można było zaproponować. Tutaj już 4 możliwości odpadły, także no naprawdę wydaje mi się, że warto ten swój pomysł sprawdzić. Powtarzam, to co jest w kopercie, to nie jest żadne egzotyczne zwierzę, którego nikt nie widział. No naprawdę nie, no to każdy zna to zwierzę. Naprawdę myślę, że znaczna większość osób też mogłaby powiedzieć, że widziała. Także tak to wygląda. No to zapraszam dalej do walki, dobrze? 200 zł, zwierzę na K. Halo? Halo?
Dzień dobry, kozioł.
Proszę Pani, dokładnie tak. Brawo, ogromne brawa, 200 zł. Widzę, że pomimo upału rzeczywiście są ludzie mocno przytomni przed telewizorem. Kozioł, bardzo prosta sprawa, 200 zł, najłatwiejsze w dzisiejszym programie. Zostało już wygrane, a teraz zaczynają się trudniejsze.